Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj o Marszu Niepodległości. Za nami Marsz Niepodległości, który odbył się na ulicach Warszawy. W tym roku obyło się bez większych zakłóceń, co cieszy wszystkich. No może oprócz telewizji, która nie ma sensacji, jaką mogłaby pokazać. Chociaż nawet spokojny marsz ciężko im zrelacjonować, co wyłapuje mikrofon.
Tego typu demonstracja.
Siema.
Dobry wieczór.
O czym mówicie? Bo nie wyłączaj, ziomuś.
No może pan, może pan.
Nie zrobiliście prowokacji, nie?
Nie ma sensacji, nie będzie pieniędzy, jebać
Ale my mieliśmy zrobić?
Dokładnie.
Żydów, kurwa.
Jebać Donalda, nie?
Dzięki, okej, dobrze.
Ale chwilę później mamy przyjemność ich zobaczyć.
Przyjechali ja dosłownie kilkanaście minut temu. To są panowie, którzy bardzo chcieli wystąpić w telewizji, którzy wzięli również udział. No to jest panowie Polsat.
Polsat! A, to przepraszam. Polsat! Tak to się nie skończyło.
Polsat.
Po prostu przerwali program, bo czuję, że do nich to nie dotarło.
Panowie Polsat.
Ponad ćwierć miliona wyświetleń w jeden dzień. Chłopaki, podbijacie internet. Jeżeli czujecie, że na tle innych nie jesteście utalentowani, to was jeszcze dobiję. Niektórzy swoje obrazy malują na płótnie i już wtedy im zazdrościmy, ale można je też tworzyć z piasku. Wystarczy trochę cierpliwości, kolorowy piasek, no i kilku Wietnamczyków, a powstanie coś takiego.
Кропотливая работа, поскольку требует особенного усердия и внимательности.
Nie mógłbym czegoś takiego namalować, a oni tworzą to z piasku.
Удается изображать портреты.
No dobra, jeżeli już jesteśmy przy malowaniu, czas na naszą europejską odpowiedź. Wschód nie wygra, to nasz utalentowany Europejczyk, który maluje swoim pędzlem. A oto jego dzieło. Jak podoba się? Mam wrażenie, że on jest z siebie bardziej dumny niż oni. Nasz kolega we francuskim Mam Talent dostał 4 razy tak i przeszedł dalej. Podobno później ma rzeźbić swoim dłutem. A którą umiejętność wy chcielibyście mieć? Napiszcie w komentarzu. Na koniec ciekawostka wysłana przez Iwonę na Facebooku, na którego was zapraszam. Przenoszenie domu według mieszkańców Tonga. Tonga to mała wyspa leżąca od nas bardzo daleko. Jak widzicie, oni tam muszą sobie jakoś radzić i wszyscy sobie pomagają.
Chcesz mieszkać po drugiej stronie wyspy? Nie ma problemu, przenosisz się z całym domem. Podpis pod filmem to przeprowadzka, zadzwoń po mieszkańców Tonga. Spokojnie, Polacy też mogliby przenieść cały budynek, a nawet całą telewizję. Nawet wyobrażam sobie, kto by to zrobił i którą telewizję.
Wzięli również udział. No to jest panowie Polsat.
To tyle w tym poszukiwaczu. Pełne filmy jak zawsze masz w opisie. Jeżeli Ci się podobało, proszę Cię, zalajkuj, skomentuj. Przede wszystkim subskrybuj. Widzimy się już w sobotę na YouTubie, na fejsie codziennie, na Instagramie codziennie, wszędzie gdzieś tam. Wszystko w opisie. Trzymaj się. Hej. Wiem, że ostatnio jest mało Jaśka, ale jest mało filmów, w których mógłbym z nim zagrać. Dlatego mówię teraz Wam, przypominam, że co 10 odcinków do wygrania są koszulki. O, Jasiek, nie chcesz. W komentarzach, pamiętajcie, komentujecie, możecie wygrać koszulkę, losowanie już w następnym odcinku, dlatego komentujcie, a może ktoś z Was dostanie moją koszulkę z mojego sklepu.